Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Zapraszam na czytanie tygodniowe Strzelce. To jest czyta-, czytanie dla Was od pierwszego do siódmego sierpnia, czyli już w trakcie tego tygodnia. Pamiętajcie, że czytania są ogólne, nie będą rezonowały ze wszystkimi z Was, także bierzecie tylko i wyłącznie to, co jest dla Was, a resztę zostawiacie. Dziękuję moim dotychczasowym subskrybentom za to, że jesteście, że oglądacie, że czytania Wam się podobają. Dziękuję Wam za lajki, komentarze i za subskrypcję oczywiście. Doceniam, cieszę się, że, że jesteście. Osoby, które oglądają mnie bez subskrypcji, Was też zapraszam do subskrybowania kanału i do wciśnięcia dzwonka, który poinformuje Was o nowym filmie na kanale. Osoby, które są tutaj po raz pierwszy, dla nowych widzów też prośba o zapoznanie się z opisem pod filmem i z opisem kanału i również jeżeli te czytania Wam się podobają, też zachęcam do subskrypcji. Zaczynamy od karty opiekuńczej dla strzelców na ten tydzień. Jaka karta opiekuńcza? Co ma być dla Was inspiracją w tym tygodniu? Dla strzelców. Oczywiście wszystkich strzelców, singli, osób w relacjach, w związkach, wchodzących, wychodzących. Dla wszystkich. Możliwości. Uwolnij się od przeszłości. Kiedy pozwolisz jej odejść, zrobisz miejsce temu, co nadejdzie. No widzicie, strzelczyki, najwyraźniej będziecie się uwalniać od jakichś przeszłych sytuacji, osób. Mhm. Proszę. To dla Was. Ok. I co takiego może wydarzyć się dla strzelców w tym tygodniu? Co może wydarzyć się w miłości, co w pracy i jaka rada dla Was? Przekładamy. Mamy. Co może wydarzyć się? Sobie tutaj. Okay. Co może wydarzyć się w miłości? Co w pracy i w finansach? I jaka rada? W tle czytania jest głupiec, nowy początek, nowa droga, nowy pomysł, nowy etap.
Nowości jakieś, słuchajcie, możliwości, nowości. No nie, nie przez przypadek y, macie taką kartę opiekuńczą i afirmację na ten tydzień, aby uwalniać się od przyszłości. Wobec tego, co może wydarzyć się w tym tygodniu? No może wydarzyć się dwójka pucharów, tak grubo od razu macie. Gruby strzał. Zobaczcie. Mhm. Ech, no wiecie, może wydarzyć się porozumienie z drugą osobą, może jakieś pojednanie, może pogodzenie się. To jest takie z wydarzeń, które mogłyby mieć miejsce, wyciągnięcie ręki na zgodę po prostu. Być może e, przyszła pora na wybaczenie drugiej osobie. E, może w tym tygodniu to mieć miejsce. E, jakieś pójście na kompromis. E, słuchajcie, ogólnie karta dwójki kielichów oczywiście symbolizuje bardzo dobre relacje z ludźmi ogólnie, tak? A te relacje dotyczą różnych płaszczyzn, nie tylko intymności, nie tylko relacji takich międzyludzkich dotyczących zaangażowania w miłości, ale to są też przyjaźnie, to są też, to jest partnerstwo, to są um, też relacje w pracy, nie tylko, <clears throat> nie tylko intymne. To jest też możliwość spotkania bratniej duszy. Oczywiście w tej karcie jest możliwe małżeństwo, natomiast co do wydarzeń, to bardziej te wydarzenia, o których mówiłam wcześniej, bardziej dotyczy to porozumienia, kompromisu, pojednania, pogodzenia się, wybaczenia, wyciągnięcia ręki na zgodę, tak? Znalezienia takiego porozumienia, połączenia się, tak? Kochani, jeżeli nawet u podstaw, bo jeszcze nie wiemy, co leży u podstaw tego, tych relacji czy tego związku, jeżeli u podstaw tego związku nie leży miłość, wynikać może z tego współpraca, wyniknąć. Jakiś wzajemny szacunek, przyjaźń i jakiś koniec rywalizacji. Oczywiście może to być też jakiś nowy związek, jak najbardziej. Współpraca dla niektórych, może spotkanie twarzą w twarz z kimś e, lub nawet ślub. Ale to tak zobaczymy jeszcze, co z tego będzie. E, oczywiście mogą to być też nowe przyjaźnie, nowe znajomości, nowe uczucia. Może dla kogoś jakieś zdarzenie jak zaręczyny może mieć miejsce też. Albo początki związku, zawarcie związku małżeńskiego. Jakieś zafascynowanie, zauroczenie drugą osobą też. Zrozumienie własnych uczuć względem drugiej osoby. Co wobec tego wydarzy się w miłości? A w miłości dla Strzelczyków jest as różdżek, czyli as buław. No to widzicie.
E, a, jeszcze przy tej dwójce pucharów nie powiedziałam Wam też, co mogłoby to oznaczać oczywiście w pracy. W pracy może to oznaczać spełnienie, zadowolenie, jakąś gratyfikację, czy też zapłatę za wykonane zlecenie, podpisanie korzystnej umowy, możliwość pracy na przykład razem z partnerem, tak, we dwójkę. Jakieś osobiste szczęście, które przekłada się na powodzenie też w pracy, w obszarze zawodowym, w, internet, w interesach. To może też oznaczać w obszarze zawodowym zakończenie pozytywne sporów. No i tu sobie tego asika buław teraz ogarniemy. Kochani, as buław w miłości dla singli na przykład może oznaczać pojawienie się nowego związku, nowej osoby, nowego uczucia. Tym bardziej, że już ta dwójka pucharów też o tym mówi. Dla osób, które są w relacji, w związku, to oznacza nowy okres, nowy czas. I to może oznaczać wysoki poziom wzajemnego porozumienia, widzicie? I dwójka pucharów też o tym mówi, obok siebie jak najbardziej. W tym tygodniu może to oznaczać zwiększenie wkładanego przez Was czy przez drugą osobę zaangażowania w związek, nowe pomysły, nowe szanse i ogólnie pozytywna energia dla związku. To jest też zachęta do aktywności i działania jak najbardziej w kierunku ulepszenia Waszego życia uczuciowego. I as buław tutaj wskazuje na to, aby właściwie te działania ukierunkować. To jest też nowa inicjatywa, właśnie nowy związek dwóch osób, tak? To jest początek, to jest działanie, impuls, pojawienie się tej nowej szansy. Mhm. To jest też, może to sygnalizować też Wam odkrycie potrzeby, czy to w Was, czy to w Waszym partnerze, potrzebę wprowadzenia zmian do swojego życia. Tak może być też dla niektórych. Mhm. Okej, co wobec tego w pracy i w finansach? A w pracy i w finansach są kochankowie. Są kochankowie, słyszycie to? Dobrze. A w pracy i w finansach kogoś strzeliła, mm, dosięgła strzała Amora. Wygląda na to, że kobieta. Okej, w pracy i finansach ta karta e, oczywiście przedstawia oddanego całym sercem swojej pracy jakiegoś pasjonata, osobę, no zapewne Was, <laughs> albo macie kogoś takiego w pracy, kto bardzo lubi swoją pracę zawodową, ale może to wiecie być dla kogoś, dla jednej osoby, a może dla żadnej. E, I może pojawić się taka sytuacja, w której będzie trzeba dokonać wyboru w związku z pracą. Może, mogą pojawić się jakieś e, zasoby pieniężne związane też z działaniami artystycznymi.
Być może faktycznie będziecie dokonywać jakiegoś wyboru w pracy, no chyba że będziecie dokonywać wyboru w pracy pomiędzy dwoma osobami. Może macie jakąś jedną osobę w relacji, a drugą osobę w pracy, tak? Albo macie możliwość wyboru między dwiema w pracy, albo, e, albo tylko jedna z nich, tak, jest w tym obszarze. Dla kogoś to też oczywiście może być. Słuchajcie, no karta kochanków odnosi się tutaj nie tylko w tym obszarze do związków miłosnych, ale do wszelkich relacji międzyludzkich. Choć ta symbolika jest bardzo jednoznaczna, to tak naprawdę, wiecie, to są tak jakby dwie odrębne jednostki jeszcze, które czasem są to przeciwieństwa, które jeszcze um, oni są ze sobą jakby zespoleni, zjednoczeni, ale jeszcze nie na stałe, tak? Bo póki co to, jak sama nazwa wskazuje, to jest jeszcze um, coś, co jest w ukryciu, coś, co jeszcze światła dziennego um, nie ujrzało, tak? Chyba że ujrzy w pracy w tym tygodniu. To jest równowaga, to jest też przyjaźń, spotkanie, spotkanie jak najbardziej. Jest to karta bliźniąt ogólnie, chyba że ktoś ma do czynienia z bliźniętami akurat w tym obszarze pracy i z kimś taki intymny związek sobie zawiązuje. To jest też mowa o zakochaniu, ale tutaj już obopólnym, tak? W tym, w tym kontekście, że może być takie zakochanie, pomimo że wy jeszcze jesteście jako osobne jednostki, funkcjonujecie, tak? A jest mowa też o współpracy, oczywiście o tym, że jest więcej ludzi, to też, też może tak być. No i o tej trudnej decyzji, że trzeba wybrać jedną osobę z dwojga i wybór jest konieczny. No. A tyle, kochani, co jeszcze? Wiecie, to jest też, ta karta też pokazuje to, że jest to osoba odpowiedzialna jakby za relacje z innymi ludźmi, bo, no bo skoro ona ma dokonać wyboru, no to wiadomo, że ktoś z tego wyboru będzie zadowolony i będzie ktoś, kto będzie niezadowolony, ktoś, kto będzie cierpiał, czyli dla kogoś to będzie radość i dla kogoś cierpienie, tak? Dlatego też ta karta ma właśnie swoje blaski i cienie, bo może za, za sobą pociągać nie tylko radość, ale i cierpienie. Bo to, że musimy kogoś wybrać, to wiecie, to wy też będziecie cierpieć, tak? Jeżeli to wy będziecie wybierać, to też to jest jakieś cierpienie, bo wiadomo, że chcielibyśmy mieć najlepiej dwie osoby, ale nie zawsze tak się da i przychodzi moment, kiedy mm, trzeba wybrać tą jedną, no bo ktoś musi wyjść z tego ukrycia, tak? <laughs> Jeżeli myśli się o czymś faktycznie długotrwałym i poważnym, no to, no to nie da się tak dalej, nie? I w tej sytuacji e, cierpienie może dotyczyć Was, jak i osoby, która została niewybrana. I odwrotnie, jeżeli to ktoś będzie w pracy wybierał Was, tak samo jak i do zmiany pracy, nowej pracy, to też jest tu wybór, tak, pomiędzy dwoma osobami e, e, z Waszej strony, czy, czy to Wy będziecie wybierani.
To może być też oczywiście do, do pracy, jak najbardziej, bo to może się odnosić do pracy i do związków, tak? Więc to, że ktoś ma takie działania w relacjach, to nie oznacza, bo tutaj może być na przykład zmiana pracy, tak? Może to być nowa praca i możecie zostać wybrani właśnie wy na to stanowisko, o które się ubiegacie, tak? Gdzie będą takie fajne relacje między ludźmi, a może to być właśnie wybór pracy osoby do miłości. To dla każdego będzie inaczej z Was. To jest właśnie ten dylemat i w tym momencie następuje pewien przełom w Waszym życiu, jakby tak. Jest to wybór trudny, ale konieczny. I zobaczymy, jaka rada dla Was. A radą dla Was jest gwiazda. No to kochani, radą dla Was, żebyście dobrze to widzieli. Mhm. Jest kolejna duża arkana, bo kochankowie to też duża arkana. Gwiazda to też duża arkana. E, Gwiazda radzi Wam, abyście wypowiadali swoje życzenia i podążali za swoim szczęściem. No widzicie, więc tutaj to, czego zapragniecie, to, czego sobie zażyczycie, ma szansę realizacji, ma szansę się spełnić. I jest na to nadzieja, bo o tym mówi karta Gwiazda, o radości, o spełnieniu, o szczęściu. I w radzie w tej pozycji mm, wskazuje na to, abyście po prostu wypowiadali głośno swoje życzenia i podążali za swoim szczęściem, tak? Bo gwiazda zachęca też Was, abyście podjęli kolejny krok, abyście nie poprzestawali na małych rzeczach w swoim życiu. Mówi o tym, aby przez pryzmat trzeźwego umysłu, jasnych wizji dostrzegać swoje szanse. Jest to konieczne, aby ruszyć dalej, tak? Aby zmierzać do osiągnięcia wyznaczonych sobie celów. Więc tutaj jest możliwe spełnienie najskrytszych marzeń jak najbardziej. I drogi do celu, kochani. A wobec tego, to, wiecie, no radą tutaj też dla niektórych jest ciąża, ale to, to nie chodzi o to, że, że radą jest ciąża, po prostu jeżeli chcecie czegoś takiego, no to ma to szansę się zrealizować, tak? Ma szansę zrealizować się również nowa miłość i wszystko to, co chcecie, tym bardziej, że w tle czytania jest kupiec, jest nowy początek, nowa droga. No nie? No wiecie, po wyborze tutaj, czy to nowej pracy, czy to wy będziecie wybrani, czy osoby, to też ta droga już będzie inna, będzie nowa. Bo już nie będzie na przykład z dwoma osobami, tylko z jedną, tak? Już nie będzie w tej pracy, tylko w innej, w innym miejscu. No i oczywiście dla Was te możliwości. I tutaj też jest informacja, uwolnij się od przeszłości. Kiedy pozwolisz jej odejść, zrobisz miejsce temu, co nadejdzie. No widzicie. E, wiecie, co robić. Każdy zrobi, jak będzie uważał. E, podejmie decyzję tą, która jest konieczna, i ja życzę Wam podjęcia właściwych decyzji i wszystkiego, co najlepsze. E, buziaczki, do następnego razu. Pa, pa.